Siemanko, siemanko, Michał z tej strony Money Makes Money, witam serdecznie na kanale. Dzisiaj będziemy robić sobie kolejnego swapa, tym razem na sieci Matic, więc nie będzie to aż tak bardzo kosztowne, ale zanim zaczniemy, zapraszam na intro. Więc dzisiaj operujemy na Slingshocie, Slingshot Finance, link będzie oczywiście w opisie i będziemy potrzebować Matica na opłacenie sobie transakcji. Więc Slingshot działa na sieci Polygon i możliwy jest tutaj również airdrop. Mamy tutaj trzy główne pary, możemy tradować do Ethereum, do Matica i do Bitcoina. My akurat będziemy tradować do Matica, znaczy tradować. Chciałbym tutaj zrobić sobie swapa, po to tylko, żeby się zakwalifikować w razie W, gdyby tutaj były zrzuty jakichś airdropów. Więc sprzedajemy sobie trochę tego Matica. Powiedzmy 20 Matików sobie sprzedamy. Review order. Jestem pierwszy raz na tej platformie, także nie wiem jeszcze, jak ona dokładnie tu działa. Rozdziewiczamy się, że tak powiem. Musimy zatwierdzić transakcję. Zawsze sprawdzamy gaz, czy tutaj nic się nie odwaliło, bo na Matiku czasami jak jest bardzo duży ruch, to potrafią podbić te transakcje. Your order is processing. Czekamy, czekamy cierpliwie. No i jest. Finish. No feedback. Thank you. No i mamy teraz 29 Matików i 29 USDC. Teraz jeszcze możemy sobie zrobić swap w drugą stronę. Musimy zatwierdzić nowy token. Dobra, podpisujemy transakcję. No i timeout. I teraz <laughs> musimy czekać na nową. Dobra, place order, confirm transaction, potwierdzamy. I niech się dzieje magia. Dobra, coś tu nie idzie. Spróbujmy od nowa. Kupujemy Matica, tak? Tak samo jak mieliśmy wcześniej. No nie wiem, czy to mi tylko tak zamula, czy... Dobra. Zatwierdzamy transakcję. I finish. I mamy to. Dobra, czyli powinniśmy mieć teraz na wallecie z powrotem naszych 50 Matików. No i tak jest. Mam nadzieję, że tyle starczy, żeby się zakwalifikować. Życzę powodzenia. Tak jak widzicie, czasami ta strona zamula, ale mam nadzieję, że sobie poradzicie. Także dzięki wielkie. Łapka, komentarz, pozdrówki. Yo!